Witam na kanale Niezwykłe Wydarzenia. W dzisiejszym programie poruszę kilka z mojego punktu widzenia ważnych, istotnych dla ludzkości informacji, które mogą nas w przyszłości, niedalekiej przyszłości dotyczyć. Chcę Państwu powiedzieć, że przez ostatnie 2 lata tak zwanej walki z pandemią C19, nie trudno nie było odnieść wrażenia, że wszelkie te działania związane z lockdownami, maseczkowaniami, dystansami społecznymi, tarczami, które miały wspomagać ludzi, tarczami, które miały zatrzymywać ludzi w domach i w jakimś tam sposób pomagać biznesom, które upadały, a w konsekwencji bardzo wiele z tych biznesów, interesów różnego rodzaju upadło. Że ta polityka była z góry narzucana, szczególnie w świecie Zachodu. Nie trudno nie odnieść wrażenia, że rządy poszczególnych państw przyjmowały polecenia i sumiennie, z lepszym bądź gorszym skutkiem, szybciej lub wolniej, ale je wykonywały. Mówię tutaj głównie o krajach rozwiniętych, o świecie Zachodu i krajach rozwiniętych na wschodzie, takich jak Japonia, Chiny, Korea Południowa. Zachodzi tutaj, a w zasadzie nasuwa się takie pytanie, kto i w czyim imieniu owe polecenia wydawał, czym te polecenia były poparte i dlaczego były one wykonywane w zasadzie prawie w jednomyślny sposób. W niektórych krajach szybciej, w drugich wolniej, ale w bardzo podobny sposób. Można powiedzieć, że pewnymi wyjątkami, wyjątkiem była Szwecja, która i tak, jak wiemy, jeżeli chodzi o preparaty, jest bardzo mocno ukuta, że tak to nazwę. Można powiedzieć, że owe polecenia przychodziły z góry do poszczególnych krajów całego świata. Jest trochę krajów, a w zasadzie jest taki kontynent, który tych wszystkich poleceń, można powiedzieć, nie wykonywał. W jakiś tam sposób się sprzeciwił Kraje owego kontynentu, a mam tu na myśli Afrykę, wdrażały swoje różnego rodzaju polityki walki z pandemią. Do czego zmierzam, szanowni słuchacze? Jestem aktualnie na stronie Rady Europejskiej, Rady Unii Europejskiej i tutaj mamy taki artykuł na ich stronie, można sobie wejść, zobaczyć, można sobie na język polski przetłumaczyć, nie ma żadnego problemu. Artykuł, który mówi o tym, że Światowa Organizacja Zdrowia postanawia rozpocząć negocjacje nad traktatem antypandemicznym. W świetle bieżących wydarzeń, kiedy wydaje się, że pandemia zmienia się w endemię, że w zasadzie za niedługo o tej pandemii zapomnimy, że wszystko wróci do normy. W świetle wydarzeń i informacji, które do nas dobiegają, kiedy wiele z krajów porzuca obostrzenia i zdaje się, że wszystko wraca do normalności. W międzyczasie Światowa Organizacja Zdrowia już 1 grudnia ubiegłego roku, to jest 2021, zorganizowała taką konferencję, na której 194 państwa członków Światowej Organizacji Zdrowia porozumiało się co do rozpoczęcia procesu redagowania i negocjowania konwencji, umowy lub innego międzynarodowego instrumentu na podstawie Konstytucji Światowej Organizacji Zdrowia, by poprawić profilaktykę, gotowość i reakcję pandemiczną. Ja tu troszkę wgryzę się w temat, przeczytam wam kilka podpunktów i zastanowimy się, do czego to może zmierzać, jaki może mieć skutek w przyszłości. Jakie są cele owego traktatu? A mianowicie Międzynarodowa konwencja, umowa lub inny międzynarodowy instrument antypandemiczny wspierałyby i eksponowały po pierwsze, wczesne wykrywanie pandemii i profilaktykę pandemiczną. 2. Odporność na przyszłe pandemie. 3. Reagowanie na przyszłe pandemie, w szczególności poprzez zapewnienie powszechnego i równego dostępu do rozwiązań medycznych, takich jak szczepionki, leki i diagnostyka. Silniejsze międzynarodowe ramy zdrowotne, w których WHO działałoby jako organ koordynujący globalne kwestie zdrowotne.
I kolejny podpunkt. Podejście jedno zdrowie, obejmujące zdrowie ludzi, zwierzęta i całą planetę. Szanowni Państwo, ja po przeczytaniu celów tego traktatu odnoszę wrażenie, że chodzi tutaj tak w kilku zdaniach o fakt, że Światowa Organizacja Zdrowia i wszystkie te kraje, które ten traktat podpiszą, będą zobligowane do wykonywania poleceń Światowej Organizacji Zdrowia, jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości, no to tych wątpliwości dany minister zdrowia danego kraju mieć nie może. Światowa Organizacja Zdrowia będzie takim międzynarodowym Ministerstwem Zdrowia, które będzie wydawało polecenia do wszystkich krajów całego świata. Gdy zdarzy się coś podobnego, gdy będzie coś w przyszłości, coś, co będzie zagrażać, ja tutaj biorę w cudzysłów, zdrowiu ludzi, to wszelkiego rodzaju wytyczne będą kierowane do poszczególnych krajów, a nasze Ministerstwo Zdrowia będzie zobowiązane do wykonywania tych poleceń bez żadnego prawa odmowy, bez prawa kwestionowania. W zasadzie można powiedzieć, że to będzie taki twór ogólnoświatowy, który będzie miał wpływ na wszystkie państwa, które podpiszą ten traktat. I tutaj chcę Wam zwrócić uwagę na to, że wobec faktów, wobec w zasadzie tych informacji, które do nas docierają o tym, że pandemia zmienia się w endemię, zmienia się polityka mediów, są zapraszani eksperci, lekarze, którzy przez 2 lata nie mieli prawa głosu. Dziennikarze zaczynają mówić ludzkim głosem. Zdaje się, że w międzyczasie WHO oraz wszystkie te kraje zbierają się po to, aby usankcjonować i podpisać pewne rozwiązania prawne, które będą rzutowały na nasze przyszłe zdrowie. Wiem, że ma to się już odbyć za niedługo, wszelkiego jakiś taki szkielet, na którym będą zawarte porozumienia i wytyczne do podpisania tego traktatu będzie 1 marca, a wszelkie uzgodnienia mają być do sierpnia tego roku, także bardzo szybko. Nie trudno nie zadać sobie pytania, jakie to może mieć skutki w przyszłości dla nas wszystkich. Czy będziemy mogli powoływać się na konstytucję danego państwa, w naszym przypadku na Polskę? Czy będziemy mogli powoływać się na wolność sumienia? Czy będziemy mogli odmówić przyjęcia preparatu? Czy będziemy ciągle wolnymi ludźmi? Weźmy pod uwagę fakt, co działo się przez ostatnie 2 lata. Jak media, politycy, lekarze mówili jednym głosem i w zasadzie starali się przymusić poprzez różnego rodzaju instrumenty ludzi, aby ten preparat przyjąć. Były stosowane różnego rodzaju socjotechniki, od zachęceń po kary. Czy jeżeli ten traktat zostanie przyjęty, czy będziemy mieli jeszcze możliwość odmowy przyjęcia czegokolwiek? Czy będziemy mieli prawo do wolności, do swoich ciał? Ja to pytanie pozostawiam otwarte. A teraz przejdę sobie do drugiego tematu, który jest także bardzo istotny w ostatnim czasie. Ja go poruszałem w ostatnim programie. Chodzi o wydarzenia związane z palącym się konfliktem na wschodnich granicach Ukrainy i informacjach, które docierają do nas przez środki masowego przekazu. W zasadzie wszelkie media mainstreamowe nas bombardują informacjami o tym, do czego może dojść.
Niedawno Polska wraz z Wielką Brytanią i Ukrainą zawarły sojusz. Sojusz ten był zawarty w zasadzie bez udziału społeczeństwa. Tak jakby rząd Zjednoczonej Prawicy wstydził się, czego ten sojusz dotyczy. Nasz głos nie był brany w ogóle pod uwagę. Nasze zdanie nie liczy się w żaden sposób. No ja odnoszę takie wrażenie, że jest to sojusz, którego władze naszego kraju, ale i opozycja, bo w zasadzie wszyscy posłowie, jak jeden mąż poza jednym, przegłosowali ten projekt. I w tym sojuszu w zasadzie mówi się o tym, że w razie działań wojennych, w razie napaści Rosji na Ukrainę, będziemy jako kraj zobowiązani do pomocy militarnej i humanitarnej. W tym sojuszu jest także Wielka Brytania. Ja interesuję się trochę historią z przeszłości. Wiem, jak wychodziliśmy na różnego rodzaju sojuszach. Mi ta sytuacja bardzo przypomina ostatnie miesiące 1939 roku, kiedy zbliżało się do konfliktu, do II wojny. Także mieliśmy wtedy bardzo wiele sojuszy. Mieliśmy sojusz z Francją, mieliśmy sojusz z Anglią. Po napaści na nasz kraj Francja i Anglia wypowiedziały nazistowskim Niemcom wojnę. A jak to później się odbywało, to wiemy. My jako kraj walczyliśmy na wszystkich frontach II wojny. Wykrwawialiśmy się, oddawaliśmy swoje życie. A efekt był taki, że Polska została w 1945 roku, w lutym zdaje się, sprzedana w Jałcie. Odbyła się tam konferencja pomiędzy trzema mocarstwami, to jest Wielką Brytanią, USA i ZSRR. A w zasadzie Rosji, bo wtedy Rosja. Byli tam Stalin, Churchill i Roosevelt. Także w tym czasie, kiedy my walczyliśmy na frontach, Ci trzej przywódcy dogadywali się, jak będzie wyglądać podział Europy, gdy działania wojenne ustaną. Także tyle warte są sojusze, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone czy Brytyjczyków. Tutaj jestem na stronie Interii, gdzie Interia informuje nas, że Brytyjczycy i Amerykanie wycofują wszystkie wojska z Ukrainy. Artykuł z 12 lutego. Kolejnym artykułem bardzo ciekawym i bardzo znamiennym jest fakt, że oligarchowie, ukraińscy oligarchowie uciekają z Ukrainy prywatnymi samolotami. I jaki temat ja tu w związku z tym palącym się konfliktem chcę poruszyć? Bo wielu tak zwanych ekspertów, dziennikarzy ma różne zdania na ten temat. Jedni uważają, że żadnego konfliktu nie będzie, dlatego że w obecnych czasach żaden konflikt jest nieopłacalny, że w zasadzie to jest więcej szkód niż pożytku, że życie ludzkie, że finanse ucierpią, że to jest takie wymachiwanie szabelką Władimira Putina. No ja nie byłbym tego taki pewny. Nie będę ani wygłaszał tez, w których będę mówił, że tej wojny nie będzie albo będzie na pewno, bo tego pewny nie jestem. Jest kilka teorii na temat tego, co się obecnie dzieje. Jedną z teorii jest fakt, że Putin przez te działania, które dzieją się na wschodniej granicy Ukrainy, bardzo dobrze zarabia na gazie, który dostarcza do Europy. Gaz od bardzo wielu miesięcy rośnie i polityka, którą obecnie uprawia, służy temu, że on po tych zawyżonych cenach gazu bardzo dobrze zarabia. Drugim faktem i niezaprzeczalnym jest to, że być może Putin także chce ugrać otwarcie gotowego już Nord Stream 2. To jest Gazociąg, który jest pociągnięty od Rosji po dnie Bałtyku do Niemiec. Szanowni Państwo, żeby też nie doszło do takiej sytuacji, że my, tutaj Polska, że zdarzy się coś takiego, iż w ten konflikt jesteśmy wepchnięci w zasadzie bez żadnej wiedzy ponad naszymi głowami i zdarzy się taka sytuacja, że Putin zamknie nam kurek z gazem gazociągu jamałskiego, a będzie gaz tłoczony po dnie Bałtyku. I oby się tak nie wydarzyło, że w przyszłości będziemy gaz 2-3 razy droższy kupować od Niemca. Bo takie coś też chodzi mi po głowie. Kolejnym niepokojącym faktem jest to, że Polska przygotowuje się na przyjęcie uchodźców. I nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie fakt, że to też jest kolejna teoria mówiąca o tym, że przyjęcie milionów uchodźców za naszej wschodniej granicy może zdestabilizować nasze państwo. Być może jest to robione celowo. Być może fakt, że tutaj będą uciekać Ukraińcy, którzy będą kwaterowani w hotelach, hostelach, gospodarstwach agroturystycznych i będą utrzymywani z naszych podatków. Będą mieli status uchodźcy wojennego, będą utrzymywani miesiącami z pieniędzy z naszego budżetu, który już jest bardzo wydrenowany, a wydrenowany będzie jeszcze bardziej. Ja Państwu tutaj obrazuję w tych artykułach. Wnioski możecie także sami wyciągać. Jest jeszcze jedna teoria a w zasadzie teorii jest jeszcze sporo, Ale to, co się dzieje, nie pozostaje bez echa na naszą gospodarkę. Fakt, iż lądują u nas amerykańscy żołnierze, tamtejsza gospodarka, tamtejsze indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych przyjmują z radością. Giełda u nich rośnie, a u nas wartość złotówki, giełda papierów wartościowych destabilizuje się. Fakt działań wojennych w pobliżu naszego kraju bardzo negatywnie wpływa na to, co u nas może dziać się z gospodarką. W obliczu ostatnich wydarzeń, kiedy walczymy z inflacją, kiedy walczymy z nadmiernym deficytem, kiedy przez ostatnie 2 lata dodrukowano miliardy złotych. Na świecie dodrukowano 18 bilionów dolarów. W obliczu tych faktów spada coś takiego jak konflikt u naszych granic w zasadzie. Żeby się to też tak nie stało, że bardzo negatywnie wpłynie to na nas, na naszą gospodarkę, na pracę, podczas gdy zyskają na tym takie mocarstwa jak Rosja czy Stany Zjednoczone, nie wspominając już o Niemcach. Dosyć znamienny jest fakt, że oprócz Polski i Anglii i Ukrainy, która jest bezpośrednio zainteresowana tym sojuszem, żaden z krajów nie chce tej wojny. Żaden z tych krajów nie... W zasadzie wszystkie kraje, które tutaj mamy obok siebie, takie jak Czechy, Słowacja, Bułgaria, Rumunia, kraje NATO, w sposób zdecydowany wypowiedziały się, że nie będą brały udziału w ewentualnych działaniach wojennych. I tutaj należy zadać sobie pytanie, czy nasz rząd nie robi coś niebywale głupiego, wciągając nas w ewentualny konflikt, którego naprawdę nie wiemy, co może się wydarzyć.
I jest jeszcze jedna teoria, która może obrazować to, dlaczego to się dzieje, dlaczego konflikt, dlaczego konflikty. Bo tych konfliktów, tych tlących się działań jest dużo więcej. Niespokojnie, równie niespokojnie jest między Izraelem a Iranem. Niespokojnie jest u nas. Przychodzi mi do głowy fakt, że Putin, czy tutaj Zachód Europy, to są uczniowie ze szkoły Klausa Schwaba, którzy realizują pewnego rodzaju wytyczne i dążą do wypełnienia tych wytycznych. W czasie, kiedy na moment zapomina się o pandemii, wywołuje się niepokoje społeczne. Na Zachodzie już te niepokoje mają miejsce i zdaje się, że mogą one przybierać na sile. A tu w Europie Środkowo-Wschodniej wywoływany jest konflikt. Ordo ad chao. Porządek z chaosu. Być może jest to realizowana polityka globalistów, którzy dążą do niesławnego NWO. I jest to jeden z ich podpunktów, które wykonują. Wdrażają być może plan B albo C. Mówiąc językiem gracza, jest to zmiana broni. Tamta broń zdała egzamin na 50%. Być może szykują się na coś większego. Należy także powiedzieć, że w obliczu tych faktów, jeżeli wydarzy się coś takiego niepokojącego na terenach krajów objętych tymi działaniami i na terenie także i naszego kraju, który jest żywo zainteresowany, jak się okazuje, tym, co się dzieje, może być tak zwany stan wojenny. Trzeba zwrócić uwagę na fakt, że zawieszona jest wtedy konstytucja, zawieszone pewnego rodzaju prawa ludzi. No, budzi to mój niepokój niestety.
Ale jak się to tak naprawdę skończy, tego nie wiemy. Nie można optować za żadną ze stron. Jest tych wieści dosyć sporo niepokojących, mnóstwo różnego rodzaju filmów, filmików po internecie krąży, jak to przemieszczane są wojska, czy to tutaj naszych sojuszników, czy wojska rosyjskie na granicach z Ukrainą. Zdaje się, że te wszystkie działania, które się odbywają, nie są od tak sobie, nie są tylko po to, żeby media o tym mówiły. Jeszcze jeden fakt przychodzi mi do głowy. Być może takie mocarstwa jak Stany Zjednoczone i Rosja są ze sobą po prostu dogadane, bo wszystko to, co się dzieje na wschodzie, wygląda na dość starannie zaplanowane. Przecież Putin z tymi wojskami biega już od dobrych kilku miesięcy. Także nie są to działania tego typu, jakie miały miejsce, jak wchodzili na Krym, gdzie można powiedzieć, odbywało się to bardzo błyskawicznie, tak zwany blitzkrieg. Teraz jesteśmy w zasadzie oswajani z tym, co się może wydarzyć i oswajani coraz bardziej. Wojska tutaj przerzucane powoli, media o tym informują, czyli i strona amerykańska, i strona rosyjska, wszystko o wszystkim wiedzą. No wygląda to bardzo dziwnie i bardzo podejrzanie. Wnioski, szanowni państwo, możecie sobie wyciągać sami. Tymczasem to wszystko. Dziękuję i do usłyszenia w naszym następnym programie.